Pierwszy ten Christ odbył się wówczas, gdy wielkożą syn był. W Wybierali się wszyscy, aby się tak zapisać. Każdy do swojego miasta. Udał się także wiedzę z miasta Nazarek, do Indei, do miasta Walidowego zwanego Betlejem. Ponieważ pochodził z domu i z rodzu Babida. Żeby się tak zapisać i poślizgiela sobie Maryją, która była w Brzegiowie. Gdy tam przebywali na Brzegiowie dla Maryi czas rozwiązania. urodziła z tego pierwszorocznego syna, odmieniała go z krewiczki i położyła w głowie, czyli nie było żadnego Terima kasih telah menonton. Bye.